Cały świat to scena, a wszyscy ludzie to tylko aktorzy. To wchodzą, to wychodzą za kulisy. Każdy zaś zdąży wiele ról odegrać w siedmiu aktach żywota.
Ciągle bym chciała Andrzejowi powiedzieć, że brak słów, nawet słów braknie czasami. To jest tekst Becketta, którego Andrzej gra, to jest tekst Winnie ze Szczęśliwych Dni. I w to święto ja mam, ja mam poczucie właśnie, że mi brak słów. Jestem tak poruszona tym świętem. Andrzejku, czego ci życzę? Wszystkiego, co dobre, wszystkiego, co jasne, co dobre, żebyś miał nadzieję, żebyś nigdy nadziei nie utracił, mimo wszystko, mimo wszystko.
Przede wszystkim trzeba mu życzyć zdrowia. A w, z tym zdrowiem odkrycia czegoś, czego nie zna w aktorstwie, na scenie. Odkrycia siebie na nowo. Ja wierzę, że tak się stanie, ponieważ potencjał Andrzeja Seweryna jest ogromny. I zakończę klasykiem: było Sewerynów wielu, <laughs> ale żaden nie jest taki jak ten.
Ja mogę przesunąć scenę na prawo, wiesz? Chodź, proszę, chodź. Chodź, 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 idziemy. Tak, tak, tak. I sobie stań, popatrz sobie tam. O, dobrze. Więc, proszę Państwa, Gustaw Holoubek zawsze mówił, nie graj z psem ani z dziećmi, zawsze będą lepsi.
To była taka bardzo przemyślana, delikatna i mądra saga trochę o nas wszystkich. Ja byłem, ja jestem bardzo poruszony i wbudowany i jak, no po prostu też lepiej się czuję po czymś takim. I, a dla mnie największą nagrodą akurat było to, że mogłem uściskać i naprawdę mocno wyściskać jubilata tuż po, po tym spektaklu i naprawdę bardzo fajny wieczór.
Jesteśmy wszyscy pod wrażeniem i kondycji pamięci, kondycji fizycznej, i nastroju, poczucia e, humoru i dystansu do siebie. Plus jeszcze e, ta, to, co mnie właśnie w tym wieczorze urządził, e, uderzyło, to e, jubilat, niby to jest wieczór jego, ale proszę zauważyć, jak on się umiał schować, jak pięknie mówił o ludziach, którym przez całe swoje życie tyle rzeczy zawdzięcza, jak to go budowało. I to jest o, ogromna umiejętność. Człowiek widać, że spełniony, szczęśliwy i tego dalej życzmy.
Ja przede wszystkim chciałem podziękować panu Andrzejowi Sewerynowi za jego wspaniałe kreacje, za jego nie, niebywałą energię, za to, ile przysporzył sławy sobie, ale również i Polsce, za to, że go możemy podziwiać jako naprawdę wybitnego aktora, jak tu się dowiedzieliśmy, nauczyciela również. Wszystkie te role, które tu fragmentami odtwarzał, o tak dużej różnorodności i tak niezwykłe, no po prostu jestem pełen uznania, podziwu i, i życzyłbym mu tej formy jak najdłużej.
To jest pani profesor Rena Tomaszewska, dziekan. Mogę powiedzieć, ona naprawdę uczyła nas dialogu. Dialog polega na tym, że biorę od ciebie, co mi dajesz i przetwarzam to, co mi dajesz i oddaję ci swoje. Pracowałem z ludźmi z, z, ze wszystkich ras, przepraszam za to słowo, ze wszystkich kultur, religii yy, i mimo to było zgodnie. Starsi panowie, starsi panowie, starsi panowie dwaj. Tak miało być, tak wymyśliłem, że trzej.
No, jako anglista się wychowałem na Szekspirze, analizując też bardzo różne tłumaczenia Szekspira i wielokrotnie się zastanawiając, jak tłumaczyć niektóre słowa. No i mam oczywiście wielki sentyment do Teatru Polskiego, dlatego że mój ojciec wielokrotnie tutaj robił muzykę do bardzo wielu przedstawień. Natomiast samemu jubilatowi przede wszystkim życzę no, kontynuacji, jak najwięcej lat na scenie, tej zmienności stylów, no i tej niesamowitej lekkości, którą zawsze w sobie miał i dzisiaj to pokazał na scenie.
Andrzej Seweryn jest cudownym człowiekiem, jest fantastycznym aktorem, jest pełen energii. Muszę powiedzieć anegdotę, jak to kiedyś, godzina była koło chyba dwudziestej, nagle dzwoni telefon i słyszę głos. Halo? Czy to pani Olejnik? Ja mówię tak. Tu Andrzej Seweryn. Ja mówię, dobry wieczór. Czy pani wie, kim ja jestem? Ja mówię, no Andrzej Seweryn. Proszę pani, ja jestem dyrektorem teatru. Czy pani wie, jakiego teatru? Ja mówię, tak, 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 wiem, wiem. Gdzie pani jest? Tu jest wolne miejsce. Pani nie przyszła do teatru, ludzie stoją w kolejce, a ja dla pani zarezerwowałem miejsce.
I po, podobnie jak jeden z panów, który opowiadał, że został ochrzaniony przez dyrektora Seweryna, ja też zostałam ochrzaniona i zawsze przychodzę na jego spektakle, kiedy mnie zaprosi. Życzę mu tego, żeby dostał takie role, o których marzył, bo myślę, że żaden aktor, yy, nawet spełniony, yy, nie dostał tej swojej najważniejszej roli, więc życzę, żeby dostał jeszcze taką rolę, o której marzył.
Myślę, że w imieniu i widowni, i teatru, i Andrzeja Seweryna przekażę informację, że Szekspir jest wiecznie żywy. To jest niesamowite. Andrzej to tego wieczora udowodnił. Bardzo wzruszające jest to, że nasz wielki, wielki polski międzynarodowy artysta obchodzi pięćdziesięciolecie pracy artystycznej i jest tak młody.
Otwórzcie oczy, bo tu z błazeństwa prawda się utoczy.
Świat Szekspira jest piękny przez to, że pokazuje wszystkie możliwe aspekty życia i ludzkiej kondycji. Natomiast czegóż ja mogę życzyć Andrzejowi, który osiągnął w swoim pięćdziesięcioletnim zawodowym życiu wszystko. No może prawie wszystko, bo nie chciałabym mu odbierać jeszcze świetlanej przyszłości. Życzę mu dużo zdrowia i fantastycznej utrzymania tej fantastycznej kondycji i psychicznej, i fizycznej, jaką dzisiaj i wielokrotnie widzieliśmy na scenie w jego wydaniu.
Dla mnie najważniejsze jest to, co się dzieje w twojej sztuce, bo ona mnie zniewala, ona mnie yy, wzrusza. Jesteś bez wątpienia najwybitniejszym polskim artystą, największym polskim aktorem. Mam wielki zaszczyt, że mogę z tobą pracować czasem, że mogę cieszyć się twoją przyjaźnią. Więc te, to jest tylko jakaś chwila, ta, to pięćdziesięciolecie. No i teraz będziemy się cieszyli przez najbliższe lata, my wszyscy Polacy, tobą na ekranach, tobą na scenie i mam nadzieję tobą przez długie lata jako wspaniałym dyrektorem tego pięknego teatru.
Z okazji wspaniałego jubileuszu proszę przyjąć życzenia owocnej realizacji planów artystycznych oraz zdrowia i wszelkiej pomyślności w życiu zawodowym i osobistym. Z wyrazami szacunku Piotr Gliński.
Mistrzu, Przypadł mi zaszczyt odczytania uchwały Sejmiku Województwa Mazowieckiego z trzynastego listopada dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie nadania odznaki honorowej Zasłużony dla Mazowsza panu Andrzejowi Sewerynowi.
Szanowny panie dyrektorze, czcigodny jubilacie,
Partnerze sceniczni.
Drogi kolego
I nasz mentorze. My, Zespół Artystyczny Teatru Polskiego, chyba jednym z najtrudniejszych, najbardziej wyczerpujących
jesteśmy Twoich
wyzwań artystycznych. Bo jesteśmy dziełem,
które nieustannie powstaje,
rozwija się
i przeobraża
pod Twoją fachową i wymagającą ręką.
Bądź szczęśliwy i spełniaj swoje marzenia. Twój
Absolutnie jestem szczęśliwy. Szczególnie dzisiaj móc obchodzić moje pięćdziesięciolecie, pięćdziesięciolecie w towarzystwie zespo- całego zespołu teatralnego Teatru Polskiego, w towarzystwie Szekspira i towarzystwie przyjaciół, ludzi sprzyjających mi również ze świata publicznego. To dla mnie radość prawdziwa. I to jest moje szczęście. Dziękuję Wam wszystkim. Kasiu, dziękuję Tobie. To jest mo- moja nowa rodzina. Adaś na ramionach Zuzi, Maja na ramionach Leny i Jadzia na ramionach Szajby. Szajby. To jest nasz przyjaciel.
Tato, mam ambiwalentne uczucia, ponieważ nie wiem, bo jeżeli będę ci życzyła, żebyś dużo pracował i był dyrektorem przez wiele, wiele lat, to będę wiedziała, że nie odpoczniesz. Jak ci będę życzyła odpoczynku, to będę wiedziała, że będziesz tęsknił za pracą. Więc życzę ci równowagi, spokoju, zdrowia i jednak y, więcej czasu z nami. <laughs>